I jeszcze śniegu dopadało. Zobaczcie. Pięknie, prawda? No, jaka puchowa otulina. Kiedy ten śnieg jest taki świeży, to dosłownie jak pierzynka. Mm? Jak pierzynka. Tutaj jest pętla tramwajowa. O, widzicie, tam trzy tramwaje czekają do startu. Tamte w dali czekają na dojazd, na swoje stanowisko. A niebo jest takie. O, biało, takie szare. Tak, to są jeszcze śnieżne chmury.